Tego programu i na jakości naszego wizerunku jako małżeństwa. Ale oczywiście to jest PR, ja o tym nie myślimy, nie, nie, nie. Chodzi nam o to, żeby rzeczywiście jak najszybciej to przerwać, wyjaśnić sobie, a wyjaśnić możemy to tylko w jeden sposób, rozmawiając, kiedy słuchamy siebie nawzajem. Innej możliwości nie ma i ja innego wyjścia z takiej sytuacji nie widzę. Trudno jest czasami zrozumieć logikę myślenia kobiety. Myślę, że panowie tłumaczę wam tutaj rzeczy oczywiste. Bardziej chciałbym uzmysłowić paniom, żeby zdały sobie sprawę z tego, że dla nas to jest momentami arcytrudna sytuacja i arcytrudne zadanie, które stawiacie przed nami, zadając pytanie, no jak ty tego nie rozumiesz? Tak, ja tego nie rozumiem. Ja to widzę zupełnie inaczej. I potrzebuję bardzo dużo czasu, żeby dojść do wniosku, że jednak coś z tego rozumiem, że mogę podzielać taką opinię, mogę podzielać taki punkt widzenia. To jest łatwiejsze, kiedy jest między nami miłość i kiedy ta temperatura związku jest gdzieś tam podgrzewana. Ja nie wiem, co nam sprzyjało. Tak się kiedyś zastanawiałem i analizowałem to, co sprzyjało naszemu związkowi, że ta temperatura cały czas była podtrzymywana na wysokim poziomie. Nie wiem, czy to było 600 czy 900 stopni Celsjusza, jak to jest w kuchenkach mikrofalowych, ale rzeczywiście to było na tyle wysokie, że my cały czas jesteśmy w sobie zakochani. Ja przynajmniej mogę tak powiedzieć, mam nadzieję, że Paulina za moment to potwierdzi ze swojej strony, bardzo na to liczę. Ja cały czas byłem zakochany, jestem zakochany w Paulinie i ona rzeczywiście dla mnie mogłaby tylko leżeć i pachnieć. Ale wyrywa się dziewczyna, żeby robić inne rzeczy. Nie ma problemu, zupełnie. Ja miałem i mam taką pracę, że były lata, że rzeczywiście, zwłaszcza w tak zwanym sezonie zimowym, mnie nie było w tygodniu 3 lub 4 dni. Przyjeżdżałem do domu na 2 dni, góra 3.
Dom zasypany śniegiem, żona w środku z dziećmi nieodkopana. Ja muszę odśnieżyć. Ja czasami nie mogę otworzyć drzwi, jego nie ma.
Wiecie Państwo, mogłaby z tym poczekać na mój przyjazd. Co z to zrobić? Wspaniała kobieta, wspaniała dziewczyna. I rzeczywiście to wywoływało gdzieś tam jakąś tęsknotę. I ta tęsknota, to żebyśmy za sobą się stęsknili, ja myślę, że dla nas była ważna z perspektywy czasu spoglądając na to wszystko, że taka rutyna dnia codziennego nie zdominowała naszego życia. I to jest według mnie niezwykle ważne, żeby nie popaść w rutynę małżeństwa, bo to zabija małżeństwo, żeby szukać rzeczy, które nas gdzieś tam wzbogacają, szukać swoich własnych pasji, nie zapominać o nich. Nie wszystkie musimy dzielić z naszym partnerem. Jeśli my będziemy mieć pasję, jeśli będzie to widział nasz partner, to myślę, że my gdzieś tam budujemy pozytywny wizerunek w jego oczach. Nie jest tak, że zabieramy czas kosztem drugiej osoby, naszego partnera, partnerki. Nie, ten czas gdzieś tam to, co zainwestujemy, później zwróci się w dwójnasób albo może z jeszcze większym procentem. Takie jest moje zdanie, pani Paulino.
Panie Maćku, dodam.
O co my się najczęściej kłócimy? Przeważnie te kłótnie dnia codziennego, to nie chodzi, że ja z Maćkiem, ale wszyscy ludzie są przeważnie oparte na drobnych rzeczach. A tu rzucił skarpetki, a ona coś odburknęła, a nie włożył naczyń do zmywarki.
Są takie problemy.
Tak, ale przeważnie później one narastają, tak? Bo gdzieś, no, bo kobiety mają taką w sobie trochę Stasię Bozowską, że o, nie włożył do zmywarki, ja włożę, nie pozmywał, ja pozmywam, nie ułożył skarpetek, ja poukładam i ja wszystko zrobię lepiej. Nieprawda, ja udaję, że nie zrobię lepiej. Po prostu nauczyłam się. I jeszcze tak, gotowałam dzieci, tu kaszka, jeden obiad, drugi obiad, dziecko alergik, więc jeszcze coś innego, ugotowane, posprzątane, okno umyte, ja i czekam, że on wejdzie z domu i powie, Boże, moja żona, jak jesteś wspaniała, wszystko przygotowałaś. A on wchodzi, jest kolacja? No, ale tak jest, prawda? To przeważnie tak jest. Więc ja tak sobie pomyślałam.
Całe szczęście, że rozmawiamy o pewnych hipotetycznych sytuacjach. Zaznaczył Państwo, pamiętają, to mamy zaznaczone.
Więc ja sobie po kilku latach, żeby nie popaść w tę rutynę, o której Maciek mówił, postanowiłam, że ja nie chcę być super mamą, super żoną, super małżonką, super kochanką, super przyjacielem, bo ja nie mogę być super, bo ja nie jestem supermanem i nie dam rady. W związku z tym ustalam, na przykład ja przygotowałam kolację, ale oczekuję, że ty pozmywasz naczynia. Na przykład, tak? Albo, że ja posprzątam zabawki w pokoju dzieci, ale ty poodkurzasz w salonie, tak? I dlaczego to takie na prostych przykładach Państwu pokazuję? Chodzi o komunikację. To znaczy, jeżeli my swojemu partnerowi nie powiemy, czego od niego oczekujemy. Teraz chciałabym, żebyś mnie przytulił, albo pogłaskał tak. Albo partner przychodzi i mówi, żono, nie gotuj, zdejmij ten fartuch, usiądź obok mnie, chcę porozmawiać z tobą, chcę ci powiedzieć, co było w pracy. To ja nie mogę powiedzieć, nie, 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 jeszcze mamy ugotowanie, ta paróweczka, kotlecik i ziemniaczki. Nie, ja muszę wtedy z nim usiąść. I to tak Maciek tak pięknie to powiedział, ale Maciek, no Państwo wiecie. Ja tak od życia, tak? Że po prostu chodzi o to, żeby się komunikować i powiedzieć, jakie my mamy oczekiwania, co nam się nie podoba. Bo ja uważam, że w miłości jest tak, że jeżeli kogoś nawet krytykujemy lub mówimy mu coś takiego, co nie jest miłe, bo nikt z nas nie lubi być krytykowany, nikt. Po prostu tacy jesteśmy. Uwielbiamy być chwaleni, nie lubimy być krytykowani, to jest normalne. Ale wtedy wiemy, że jak ktoś nas kocha, to ta krytyka ma wnieść coś dobrego w nasze życie, a nie nas zaboleć. Ja dam przykład oczywiście z życia, a mianowicie Maciek prowadzi program Kocham Cię Polsko. Panie widzą, co tam się dzieje, prawda? No, Mnie tam nigdy nie ma. Nie byłam nawet na jednym nagraniu. No i wszyscy mówią, oj Maćku, jak ty cudnie wyglądałeś. Oj Maćku, jaką miałeś cudowną pomarańczową muszkę. Oj Maćku, jaki jesteś wspaniały i cudowny, tak? I on wraca taki ha, ha, ha. No a ja jako polonistka mówię, Maciusiu, ale wiesz, tam niestety używa się wołacza, więc zwróć uwagę, jak się zwracasz, to że się mówi tam Krzysztofie, Iwonko, czy tak. I powietrze zeszło. Ale ja wtedy mówię, Maciusiu, ale ja zwracam ci na to uwagę, dlatego że ja cię bardzo kocham i chcę, żebyś był najlepszy na świecie, bo ja jestem z ciebie dumna. I prawda, że się nie obrażasz?
Nie, po prostu zrezygnowałem ze zwracania się po imieniu.
Także widzą Państwo, najważniejsza jest komunikacja. Także nie, my... Ja wiem, bo my nie jesteśmy bohaterami właśnie pudelków, pomponików, przepraszam, że to brzmi jak reklama, ale tych wszystkich badziewnych gazet, które kłamią bo tak się jakoś przyjęło, że oszczerstwa są modniejsze niż to, że pokazujemy ludzi naprawdę z dobrej strony. Więc my nie jesteśmy bohaterami takich i nawet nie zamierzamy być, bo my jesteśmy po prostu ludźmi. I dlatego to, co pani powiedziała, to bardzo miłe, ale my nie jesteśmy wcale tacy poukładani i cukierkowi. Ja bym zaprosiła tutaj pana z kamerą 24 godziny Kurzajewski.
Tym bardziej doceniamy, że Państwo jeszcze nie wrócą.
<laughs> Także zdarzają się również nam i tak jak Maciek powiedział, i kłótnie, i słabe momenty, i momenty rozpaczy, i załamania, ale ja kiedyś Maćkowi powiedziałam, my zaczynaliśmy od kompletnego zera, nic nie mieliśmy, studiowaliśmy, pracowaliśmy razem. Maciek od 19 roku życia, ja trochę wcześniej. I do wszystkiego doszliśmy razem, ale ja mu powiedziałam, że ja proszę Państwa, naprawdę, ja nie muszę nic mieć. Ja chcę mieć tylko jego i dzieci. I myślę, że sobie damy radę.
Amen.
Skoro Pani już mówiła o tym leżeniu i pachnieniu i o dzieciach, to skąd taka decyzja dość szybko po ślubie był pierwszy syn i...
Żona naciskała.
Dobrze, w takim razie skoro żona naciskała, to czy nie bała się Pani, że wraz z pojawieniem się dziecka na świecie zostanie Pani w domu, zostanie Pani kurą domową, koniec ze studiami, koniec, nie wiem, z pracą zawodową. Teraz tak jest, że wiele dziewczyn odkłada ten moment, czy też wzięcia ślubu, czy potem urodzenia dziecka, odwleka, odwleka, odwleka w nieskończoność, aż w końcu jest za późno, tak? Bo się boją, że nie będą mogły znaleźć pracy, że zostaną z tej pracy wyrzucone i cały czas odkładają.
A Pani jest świetnym przykładem na to, że można być mamą i godzić to świetnie z karierą zawodową, więc w czym...
Już panią bardzo lubię.
<laughs> Miło mi. Ale to w takim razie gdzie tak naprawdę no, trzeba to wypośrodkować.